I will make you a sunset view.
Cztery ufolutki idą se do budki, idą do budki cztery ufolutki. Za ufolutkami cztery krasnolutki, idą do budki cztery krasnolutki. Cztery ufolutki zabiły krasnolutki, zostały tylko dwa krasnolutki, a na ufolutki lecą atomówki, atomówki wysłane przez krasnolutki. Dwa krasnolutki idą se do budki, wchodzą do budki, gdzie czekają ufolutki. Cztery ufolutki gonią krasnolutki, krasnolutki gonią ufolutki. Ale krasnolutki mają atomówki, lecą na ufolutki dwie atomówki. Ale ufolutki mają motorówki, ufolutki za nimi atomówki. Uciekają, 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 no i uciekły. Wracają ufolutki, by zabić krasnolutki. Ufolutki zabiły krasnolutki. I teraz ufolutki idą już do budki. Idą do budki szczęśliwe ufolutki.